Witam Was po raz kolejny. Na konsoli nie grałem od miesiąca, tak więc nie miałem okazji, aby dokończyć playthrough z gry Psyvariar dwa na konsolę Sega Dreamcast. Jednak dzisiaj znalazłem chwilę wolnego czasu, tak więc postanowiłem zrobić kolejne party. Jestem w tym samym momencie gry, który skończył się, na którym stanęliśmy w ostatnim parcie, czyli w parcie pierwszym. Ci, którzy nie widzieli, mogą obejrzeć go na moim kanale oczywiście. Oczywiście tak samo jak poprzednio, poziom trudności gry jest taki sam, czyli na medium, jest to średni poziom. Jak już wspomniałem, na konsoli nie grałem od około miesiąca, czyli mniej więcej od ostatniego filmu na YouTube. Tak więc nie śmiejcie się, jeżeli się rozbije, bo gra wcale nie jest łatwa. Post- nie będę raczej ko- nic komentował w tym parcie oraz w kolejnych. Ma być to let's play, bądź też gameplay, nazywajcie to jak chcecie. Mm, tak więc zaczynajmy. Jesteśmy w trzeciej rundzie, przy trzecim bossie. Tak więc czas za za zacząć. Mm. Dzisiaj grę obserwujecie na V G A Boxie do konsoli Sega Dreamcast. Review na temat tego sprzętu możecie również zobaczyć na moim kanale YouTube. Grafika uległa lekkiej poprawie, w sumie nawet mocnej poprawie można powiedzieć. Rozdzielczość jest znacznie większa, na pewno macie ładniejszy obraz, jakby na to nie patrzeć. No, co za tym idzie, gierka zrobiła się oczywiście bardziej grywalna, wszystko stało się bardziej wyraźne, łatwiej jest omijać pociski oraz przewidywać trajektorię. Dobra, może przestanę gadać, bo trochę ciężko jest komentować i grać w taką grę, bo jak widzicie, wcale nie jest, nie jest prosta. Mam nadzieję, że macie całkiem dobry obraz. Jeżeli gierka się czasami przycina na filmiku, to nie jest to oczywiście żadna wina konsoli, jednak yy, tak jak wspominałem w parcie pierwszym zapewne mojej niezbyt dobrej jakości kamery. Widzimy trzeciego bossa. Ogólnie jest pięć leveli, tak jak wspominałem w poprzednim parcie. No i udało się. Już mam trochę wprawy w tej grze. Grałem w nią już jakiś dziesiąty raz może. Kolejna część gry w parcie kolejnym.